Witam Was serdecznie. W tym filmie pokażę Wam, jak w systemie MySSI poradzić sobie z sytuacją, w której kursant rozpoczął szkolenie z jednym centrum nurkowym i tam został mu zarejestrowany kit, a chciałby je dokończyć w innym centrum nurkowym SSI. Gwoli wstępu należy pamiętać, że właścicielem kita jest centrum nurkowe, nie kursant, bo to centrum nurkowe de facto płaci za to kita do SSI na comiesięcznej fakturze, więc wewnętrzne rozliczenia centrum nurkowego i klienta pozostają wewnętrznymi rozliczeniami centrum nurkowego oraz klienta. Natomiast to centrum nurkowe z punktu widzenia MySSI jest właścicielem tego zarejestrowanego kita. Jeżeli zalogujemy się na centrum nurkowe, to w funkcji przegląd szkoleń znajdziemy sobie wszystkie kursy, które w naszym centrum nurkowym są w danym momencie zarejestrowane, a jeszcze nie ukończone. Posłużył się przykładem naszego Jana Kowalskiego, więc ja teraz wyszukam sobie wszystkie kursy przypisane dla Jana Kowalskiego. Możemy to zrobić używając jego Master ID, jeżeli znamy, lub po prostu imię i nazwisko. Po kliknięciu wyszukaj zobaczymy wszystkie kursy, które w danym momencie w tym centrum nurkowym są danej osobie przypisane. To, co nas będzie interesowało, to tu po prawej stronie mamy taki fioletowy przycisk usuń kurs jako niedokończony. Wciśnięcie tego przycisku spowoduje zwolnienie tego kita, a jednocześnie da to możliwość innemu centrum nurkowemu przejęcie tego kita, czy przepisanie tego kita do swojego centrum nurkowego. Pamiętajcie, że opłata za kita jest uiszczona tylko raz przez to centrum nurkowe, które pierwotnie ten kit zarejestrowało. W związku z tym centrum nurkowe, które przeniesie do siebie rejestrację tego kita, nie ponosi z tego tytułu żadnych kosztów. Niemniej jednak, żeby to było możliwe, to macierzyste centrum nurkowe, które tego kita po raz pierwszy zarejestrowało i opłaciło, musi tego kita zwolnić i do tego właśnie służy ten fioletowy przycisk. Zobaczcie, że jeżeli ja wcisnę ten przycisk oraz potwierdzę, to ten kurs zniknie mi z tego centrum nurkowego. Teraz, jeżeli nawet wejdę jeszcze raz w przegląd kursów i wyszukam sobie wszystkie kursy po numerze ID nurka, to ja już tego kursu OWD tutaj mieć nie będę. On teraz jest w takiej zawieszonej SSI-owej czasoprzestrzeni, czyli nikt go nie ma przypisanego do swojego centrum, ale kursant cały czas ma dostęp do materiałów, cały czas ma ten kurs przypisany. Tak naprawdę kursant nawet nie dostaje informacji o tym, że taka operacja miała miejsce, więc z punktu widzenia kursanta czy klienta ta operacja jest niezauważalna.
Teraz, żeby takiego kita, który został zwolniony, można było przepisać do swojego centrum nurkowego, należy w tym samym miejscu, czyli tam, gdzie mamy wszystkie nasze kursy zarejestrowane. Wyobraźmy sobie, że teraz byłbym zalogowany na kolejne drugie centrum nurkowe. Mogę wyszukać tego kita, ale muszę go wyszukać po Master ID. Tutaj już nie mam możliwości wpisania tego imienia i nazwiska, tylko muszę znać Master ID klienta i zaznaczam opcję sprawdź nieprzypisane kursy. Jeżeli osoba o tym Master ID będzie miała jakiekolwiek kity, które były jej przypisane, a następnie przez inne centrum zwolnione, to one teraz tutaj mi się wyświetlą na takim fioletowym polu. Tak jak wcześniej fioletowy przycisk usuwał te kity, tak teraz mogę rozpoznać, zobaczcie, że mam tu kilka kursów, mam Altitude Diving, Basic Diver i moje OWD. I zobaczcie, że tutaj jest taki przycisk przypisz kurs. W momencie, kiedy kliknę ten przycisk, potwierdzę, to automatycznie ten kurs, ten kit zostaje przypisany do mojego centrum nurkowego. Pamiętajcie, nie naliczana jest teraz ponowna opłata za rejestrację kita, bo ona już de facto powinna była być opłacona przez, znaczy była na pewno opłacona przez to macierzyste czy pierwotne centrum nurkowe. I teraz tak naprawdę mogę nawet odhaczając tego ptaszka wyszukać dla tej osoby wszystkie kursy, albo teraz dla przykładu wpiszę to imię, nazwisko. Zobaczcie, że po chwili pojawią mi się te wszystkie kursy, które on ma przypisane oraz ten nowy z punktu widzenia mojego centrum nurkowego, czyli ten nowy kit do kursu OWD. On jest tutaj tak, jak ja bym go zarejestrował. Tak zwalniać te kity oraz przypisywać sobie, jeżeli one zostały zwolnione, możecie bez liku. Kursant może teoretycznie robić jeden kurs w nieskończonej ilości centrów nurkowych. Jeszcze raz przypomnę, ta operacja nie wiąże się z żadnymi opłatami. Kit jest opłacany tylko raz podczas jego pierwotnej rejestracji. Warunkiem przepisania do siebie kita naszego kursanta jest zwolnienie go właśnie za pomocą fioletowego przycisku przez centrum nurkowe, które tego kita po raz pierwszy zarejestrowało.